Wierzę głęboko, że ta różna perspektywa pomiędzy dzisiaj Ministerstwem Obrony Narodowej i Kancelarią Prezydenta, właściwie Biurem Bezpieczeństwa Narodowego, odbije się w strategii bezpieczeństwa narodowego, która będzie mogła mieć dłuższą perspektywę nie tylko kolejnych wyborów parlamentarnych, bo o to w istocie chodzi.
Będziemy mieli strategię bezpieczeństwa narodowego, ale tak, nie mamy sądownictwa, to znaczy jest wielki kryzys, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości. Służba zdrowia, wielki kryzys, zadłużenie państwa bardzo poważne, największe w historii właściwie Rzeczpospolitej. I co pan prezydent z tym może zrobić?
Prawda, prawda, prawda. Rzeczywiście mamy wielki kryzys w służbie zdrowia, zadłużenie państwa, praca nad budżetem, który w przyszłym roku będzie wyglądał nie lepiej niż tegoroczny budżet. Widzimy, że rząd po prostu nie radzi sobie z rządzeniem. Trudno się temu dziwić, panie redaktorze, bowiem minister finansów, który ma odpowiadać za finanse publiczne, jasno deklaruje, że jego celem trwania w polityce jest zemsta. No, musimy zwrócić też uwagę na to, że żyliśmy przez długi czas pewnym spektaklem politycznym wokół ścigania byłego ministra sprawiedliwości, podczas gdy dochodzi do aktów sabotażu w Polsce. To są rzeczy niepokojące i pokazują dysfunkcjonalność obecnego rządu.